Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe. Kontynuujemy naszą przygodę Fallout Sonora. No spróbowaliśmy, spróbowaliśmy na arenie, ale jednak na razie jeszcze nie. Może później. Gdzie to się wychodzi stąd? No, trzeba tak wyjść, kurwa, z miasta kompletnie. Nogami iść. No dobra, do krypty dwadzieścia siedem się kierujemy. Na radarze jest. Mamy też krótkofalówkę. Właśnie, a propos. Yy, posłuchaj częstotliwości alarmowej krypty dwadzieścia siedem. Słychać tylko biały szum. Najwyraźniej jestem zbyt daleko od obszaru negocjacji na tej częstotliwości. Najemników Fabera? Słychać tylko biały szum. A właśnie, mieliśmy zajebać najemników Fabera. Mieliśmy zabić łowców niewolników. Ja myślę, że to jest odpowiedni moment. Wiem, że nie możecie się pewnie krypty doczekać dwadzieścia siedem, ale mieliśmy to zrobić. Mieliśmy zakończyć ich kurde biznes. Zajebać handlarzy niewolników. Zawsze to robiłem w Falloutie dwa. E, zabijałem handlarzy niewolników i to był mój większy łup zawsze pierwszy. I chyba teraz też trzeba to zrobić. Trzeba ich po prostu zajebać. Przypomniało mi się, mieliśmy iść do krypty, ale spoko, krypta nie ucieknie. A niewolnicy, a raczej łowcy niewolników już może tak. Chodźmy. Szczury. No i dobra.
Idziemy po was, handlarze niewolników. Zbieg. Ale nie ma nic do mnie. A jednak ma. Co za ciota. No i tyle. No daj to. Komuś się wciśnie. Trzeba często zapisywać, bo trochę krasze się zdarzają. Nie jakoś tragicznie często, ale się zdarzają. Um, można zajść do barmana do sklepu, zobaczyć co tam miał, nie? Mi, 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 mi. Tu. Przed akcją. Co tam masz? Cztery stówki. Książki. Daj. Dwa steampaki. W sumie gunwo tu masz. No masz to kurwa kole. Musiałbym od Donalda chyba rzeczy wziąć. Hmm. Ale tam chuj. Donald też nie ma nie wiadomo ile tego czego. Znaczy Donald może coś ma, ale ten debil nie ma czterysta ma tylko. Debil zalady. Masz tu, trzymaj mi książki. Co ty, Donald, masz do sprzedania? Masz coś w ogóle jeszcze? Nie bardzo chyba.
To w sumie kij, idziemy. Idziemy zajebać handlarzy niewolników, bo to źli ludzie są. Zakończmy ich biznes. Uwolnijmy resztę. Oczywiście mam nadzieję, że nie pozabijałem tych biednych niewolników tam podczas walki, bo mam zamiar po prostu przyjść i zrobić tak. Zajebiście. Wow. Poprawiło się, poprawiło. Łajzy, pieprzone mędy. Trochę ich jest, ale dam radę. No tak, ten pistolet ma mniejszy zasięg na pewno. Donald, on jest blisko. Strzelaj. Idealnie. Ten ma pałkę, ten ma włócznię, ty masz co? Kolczasty kastet. Ajajaj. Okej, dwóch kolesi z gnatem. Trzeba ich zajebać. Blisko są, więc pistolecik da radę. Powinien. Pięknie. pięćdziesiąt procent tylko. No ci durnie mi zasłaniają, nie? O to chodziło. Idzie i sam Roy Faber.
Bo ekipę ma nie małą. Nie wiem, Donald, co ty próbujesz odjebać. Czasami. Jeden. Drugi. Tu mają pistolety. dziesięć milimetrów. Trzech typów. Myśli, żeby szefa atakować. Nie, nie najgorzej. Ja załatwię lepiej tych, którzy mają pistolety. Hmm, przydałoby się chyba podleczyć. Zrobimy tak. I koniec, Łajzo. Dręczenia niewinnych ludzi. Ten koleś nigdy nie trafia centralnie. Oj. Ohoho. Łohoho.
No. Kurwa, traf czasami ziomś. Ryly. No nie powinien mnie zajebać. Uwielbiam ten stos trupów. tysiąc sześćset pięćdziesiąt dwa punkty doświadczenia. Czy nam się zmieniła karma? Blackpool? Dalej, kochany. <laughs> Favor. Pneumatyczna pięść. Nie mieli jakiegoś nie wiadomo czego, wiadomo. Chyba wszyscy. Wątpię, żebym ominął coś, kurde, mega ważnego, jeżeli już. I teraz mamy chyba dobre wieści dla niewolników, prawda? W sumie mogłem zapisać gdzie indziej, ale wątpię, żeby to cokolwiek zjebało. A jeszcze nie, jeszcze nie wszyscy. Mam tutaj też jego komputer, to sobie ogarniemy, chociaż on to tam pewnie niewiele wie. O czymkolwiek. Tak. Zostały te niedobitki, które udawały, że nic nie słyszą. Co tam się dzieje na zewnątrz.
I niewolnicy wychodzą. Myślę, że wychodzą, żeby nam pomóc oczywiście. No ale to było ryzykowne. I w zasadzie to może być moja nowa miejscówka, tylko że tak trochę chujowo, bo nie jest gdzieś poś- przydałoby się bardziej po środku mieć swoją miejscówkę. A nie na północy albo na południu właśnie, tak jak to Toussaint też. W sumie nie, nie wiem, czy to się będzie... Nada- znaczy nadaje się, ale no mi, y, jest za daleko wysunięty na północ. Cokolwiek tu schowam, to będę musiał zapierdzielać. Ale takie przejęcie bazy to ewidentnie jak moja baza może być... Yy, Donald Handel. Tego mam mu nie dawać. Tym nie umie się posługiwać. Książki też. Ciach. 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 I ciach. Jesteście wolni, przyjaciele. Czego chcesz? Za co siedzisz? Za morderstwo. Tylko jedno? Straciłem rachubę, autostrada jest zasłana kośćmi podróżników, których obrabowaliśmy z braćmi. To były czasy. Blefujesz. Cholera, no może trochę skłamałem, a może w ogóle nikogo nie zabiłem, ale w ostatnich latach szlaki są naprawdę niebezpieczne. Ludzi jest więcej, a miejsca w miastach jest za mało dla wszystkich, więc wędrują wzdłuż szlaków we wszystkich kierunkach i często są łatwym celem. Więc jak się tu znalazłeś?
Ukradliśmy bydło przewoźnikom. Niestety okazało się, że bydło było przeznaczone dla potężnych ludzi w Phoenix, więc wynajęli łowcy nagród. Dopadli nasz gang w starych ruinach. Mieli prawdziwe maszyny bojowe, sami wyszkoleni ludzie. W sprzęcie za duże kapsle. Wszystko. Musieliśmy się poddać. Teraz zostało mi żałować, że wybrałem ciężką pracę zamiast egzekucji. Jeśli zacznie się masowa ucieczka, pomożesz mi? Dwóch przeciwko tłumowi strażników? Cóż, jeśli się nad tym zastanowić, jest szansa. Jeśli umrę, to jeszcze lepiej. Okej, okej, masz jakąś broń? Może. Masz pałkę. No już tam nie ma chyba nic z kim walczyć, ale... Do widzenia. Gdzieś tu trzeba ogłosić, on już i tak wychodzi stąd. No chyba, że jest, czy są strażnicy gdzieś tam. To któremuś z nich trzeba powiedzieć, że spierdalamy pewnie, albo że są wolni. Czy chciałbyś stąd uciec? Nie mam dokąd. Mój dom został zniszczony, moi krewni zginęli. Mogę tylko czekać na dzień ostatniego oddechu. Nie jesteś stąd, prawda? Wręcz przeciwnie, moje plemię żyło w tych górach od trzech pokoleń. Teraz jestem jedynym, który pozostał. Co się stało z twoim plemieniem? Przyszli źli ludzie z bronią, zabrali nam wszystko i zmusili do pracy w kopalni. Od tego czasu pozostałem tylko ja z całego plemienia. Jak się nazywasz? Ludzie tutaj nazywają mnie Wyjcem, ale moje prawdziwe imię jest znacznie bardziej skomplikowane. Czy chciałbyś stąd uciec? Do widzenia. Kto tu rządzi? Jesteście wolni. Kurwa. Jeszcze mogą być jacyś, kurde, gdzieś tam tutaj się kręcić ci. W sumie to przecież tam w kopalni, no nie? Są też... Tu nic nie ma. Może muszę zajebać wszystkich, wszystkich. Donald, dawaj, bo tu może do uniesienia coś. Zapierdalaj do mnie tu. Gdzie idziesz, kurwa? Chryste.
Noś to. Na sprzedaż graty to też możesz wziąć. Będziemy mieli trochę graty, wiesz o co chodzi. Posprzedajemy je tu i tam. Myślę, że muszę zajebać jeszcze tych strażników w kopalni. Tam też takie słajzy chodzą, nie? Ciekawe, czy nas ci ludzie z kopalni nie zaatakują. Komputer. Zaraz spróbujemy ogarnąć. Jest nawet karabin. Obroże już włączyłem. Może temu na dole, zaraz się dowiem, może temu typowi tam na dole z Gredowi, czy jakąś to nazywał, trzeba powiedzieć też. Mm, dobra, daj mi ten rzecz do hakowania. Masz to, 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 to. I jedną. Oby. Okej. Wprowadź polecenie. Prośba o nowych więźniów. Raport administracji kopalni. Z powodu braku siły roboczej terminy ponownie zostały zawalone. Kopalnia zbyt szybko zabija więźniów. Będziemy musieli szukać nowej krwi w okolicznych osadach. Krążą plotki o dzikich plemionach na zachodzie. Raport z ekspedycji na zachód. Najemnicy wrócili z nową krwią. Mieszkańcy Willi okazali się zaskakująco doskonałym materiałem, mocnym, zdrowym, odpornym. Dzicy są gorsi, ale damy też szansę więźniom z południa. Oprócz chłopów, willa okazała się być zaopatrzona w prowiant i inne przydatne rzeczy. Po drodze od odkryliśmy miasto Garage City. Miejscowi zaproponowali współpracę. Musimy to rozważyć. Incydent w kopalni. Grupa skazańców znowu zniknęła w kopalni. E, okazało się, że to ci sami wieśniacy z willi. Albo nie doceniłem ich, albo nasz system obrony nie jest wystarczająco niezawodny. Będziemy musieli wprowadzić wśród więźniów profilaktykę karną. Wysyłka więźniów do Phoenix. Zgodnie z oczekiwaniami, czciciele ognia szybko wykupili najsilniejszych chłopów z willi i niektórych dzikusów. W porównaniu z resztą więźniów był to produkt najwyższej jakości. W zamian otrzymaliśmy nową broń i amunicję, której tak nam brakowało. Świetna okazja. Zmniejszona podróż mię- podaż mięsa. Problemy z Ambramin ograniczyły nasze zapasy mięsa. Będziemy musieli zacząć polować na kretoszczury i założyć obóz traperów w górach. Cholera, znowu niespodziewane wydatki. Z drugiej strony to kolejny bodziec do rozwoju miasta.
Zakończenie wykopalisk w Navajo. Obóz wojskowy Navajo był prawie bezużyteczny. Prawie wszystkie lokalne zasoby zostały zniszczone przez eksplozję w magazynach. Pozostały tylko zwęglone filary starych budynków. Wydobywanie ocalałych zasobów z powodu utraty siły roboczej jest nieopłacalne. Obóz będzie musiał zostać zamknięty, a zapowiadał się taki jackpot. Zakończ sesję. Klańsko, ćpańsko. Jak widzimy, gadamy z nimi, ale na razie jeszcze nie wierzą w to, że są wolni. Widocznie musi właśnie być jeszcze gdzieś... Nie, muszą być strażnicy. Pamiętamy, że na pewno na północy przy kopalni jeden, drugi stał. Pewnie ich też musimy załatwić, albo nawet lepiej musimy tu jeszcze pogadać na południu ze Zgredem, czy jak on się tam nazywał. Zapiszmy sobie gierkę. Także dokonało się, można powiedzieć. Długo na to czekałem. Łowcy niewolników must die. Donald ma swoje trzaski, wziął do ręki railguna, nie trafiał. Zabrałem mu amunicję. Wziął jakiś pistolet teraz i szczela. Zabrałem mu pierdziawkę, żeby seriami po plecach nie walił. Czego chcesz? Faber nie żyje, jesteś wolny. Boże, dlaczego? Bez Fabera całe Flagpole jest skończone. Najemnicy będą teraz walczyć o jego miejsce, a w mieście zaczną się pogromy i rabunki. Czy masz pojęcie, ile pracy włożono w aranżację tego miejsca? Dziękuję oczywiście za wolność, ale już jej nie potrzebuję. Hmm. No tak, no mówię, są ludzie, którym jest dobrze pod czyimś, czyimiś rządami. Widocznie. Dobra, ale już jak jemu powiedzieliśmy, naprawione obroże dla więźniów. Właśnie my te obroże żeśmy wyłączyli tak naprawdę już. Wydaje mi się, że jeszcze tylko w kopalni trzeba pozałatwiać typków. W takim razie pójdziemy tam i załatwimy kogo trzeba. Wrócimy tutaj zobaczyć, czy więźniowie uwierzą już, czy będzie można z nimi pogadać na ten temat, że są wolni. Myślę, że się ucieszą, no bo wolność to dobra rzecz. Dzięki, że wpadliście, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, zajrzyjcie do innych filmów na kanale i do zobaczenia już wkrótce. Na razie. Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.